W Egipcie archeolodzy regularnie dokonują interesujących odkryć. Jednym z nich było serce starożytnej egipskiej miejscowości Abydos, gdzie odnaleziono jeden z najbardziej enigmatycznych i fascynujących zabytków starożytności – Osirion. Ta podziemna świątynia została odkryta na początku XX wieku przez archeologów Flindersa Petriego i Margaret Murray i jest poświęcona bogu Ozyrysowi, jednemu z najważniejszych bóstw egipskiego panteonu. Osirion wyróżnia się wyjątkową i tajemniczą architekturą. W przeciwieństwie do innych świątyń egipskich została wybudowana na znacznie niższym poziomie, niemal tak, jakby była celowo pogrzebana. Jej ogromne granitowe bloki i monumentalny układ przypominają megalityczne konstrukcje Stonehenge, co skłoniło niektórych badaczy do spekulacji na temat jej prawdziwego pochodzenia i przeznaczenia. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech Osirionu jest jego centralna sala, otoczona gigantycznymi filarami, która przez większą część roku znajduje się pod wodą. Niektórzy uważają, że to załanie nie jest przypadkowe i może być związane z rytuałami regeneracji oraz odrodzenia, które wiązano z Ozyrysem, bogiem zmartwychwstania i życia pozagrobowego. Osirion zawiera również astronomiczne orientacje i symbolikę, która zdaje się łączyć świątynię z koncepcjami kosmologii i mitologii egipskiej. Precyzja budowy i rozmiary kamiennych bloków wskazują na zaawansowaną wiedzę inżynierską i astronomiczną, daleko wykraczającą poza standardy technologiczne tamtego okresu. Przez wiele lat Osirion był tematem badań i debat wśród archeologów i historyków. Niektórzy twierdzą, że świątynia mogła powstać znacznie wcześniej niż sądzono, być może nawet przed epoką znanych dynastii faraonicznych. Mimo to, jej prawdziwe pochodzenie nadal pozostaje zagadką. Osirion to nie tylko miejsce naukowego zainteresowania, ale także głęboko powiązane z duchowością dla wielu osób. Co roku liczni turyści udają się do Abydos, by zbadać tę tajemniczą świątynię i rozmyślać nad starożytnymi sekretami, jakie przechowuje. Podsumowując, Osirion to ukryty klejnot starożytności, pomnik, który łączy monumentalną architekturę, głęboką symbolikę i aurę tajemnicy, fascynujący każdego, kto go odwiedzi. Numer 1. Złoty pierścień z wizerunkiem boga Besa. Podczas niezwykłego odkrycia archeologicznego, które mogłoby dorównać emocjom związanym z poszukiwaniem skarbów, Egipt zaprezentował oszałamiającą złotą biżuterię datowaną na ponad 3300 lat. Skarb ten został odkryty w miejscu pochówku w starożytnym mieście Het-Aten, obecnie Emarne, leżącym około 300 km na południe od Kairu. To miejsce pochówku nie jest zwyczajnym odkryciem.
Jest powiązane z kontrowersyjnym faraonem Echnatonem, który zrewolucjonizował religijne przekonania Egipcjan, wprowadzając kult jednego bóstwa, Atona, a następnie przenosząc stolicę do Hetatenu, swojego sanktuarium na pustyni. Reformy religijne Echnatona zostały później cofnięte przez jego syna Tutanchamona, a miasto zostało opuszczone krótko po śmierci Echnatona. Niedawno odnaleziona biżuteria składa się z trzech pierścieni, z których jeden przedstawia obraz boga Bejse, bóstwa zabawy i ochrony kobiet w czasie porodu. Bes, przedstawiany jako karzeł, był związany z muzyką oraz świętowaniem. Choć nie wiadomo dokładnie, kto został pochowany z tą biżuterią ani dlaczego, badanie bogactw starożytnego Egiptu pozostaje niezwykłą przygodą. Gdy starożytne skarby nadal nas urzecają, analiza tych złotych artefaktów staje się ciągłą podróżą odkrywania. Numer 2. Biżuteria z meteorytu. Ostatnie badania wykazały, że starożytny egipski naszyjek zrobiony z żelaza, odnaleziony w grobie sprzed 5000 lat, został wykonany z metalu pochodzącego z meteorytu. Ten fragment biżuterii w kształcie tuby został odkryty po raz pierwszy w 1911 roku na cmentarzu Gerza, około 60 km na południe od Kairu. Datowane między 3600 a 3350 rokiem przed naszą erą, te perły stanowią jedne z pierwszych przykładów użycia żelaza w starożytnym Egipcie, znacznie wcześniej niż rozpoczęła się epoka żelaza. Już na samym początku podejrzewano, że materiały mają kosmiczne pochodzenie. Po odkryciu stwierdzono, że biżuteria metaliczna zawiera dużo niklu, cechę typową dla żelaznych meteorytów. W latach 80. XX wieku niektórzy naukowcy zakwestionowali to pochodzenie, sugerując, że wysoki poziom niklu mógł wynikać z procesów metalurgicznych. Niedawno naukowcy z Open University i Uniwersytetu w Manchesterze przeprowadzili szczegółową analizę jednej z perł, używając mikroskopu elektronowego i tomografii rentgenowskiej. Potwierdzili, że materiał faktycznie pochodził z meteorytu, co potwierdza jego skład chemiczny bogaty w nikiel. Dodatkowo badacze odkryli charakterystyczny wzór Widmanstattena w strukturze krystalicznej perły, unikalną cechę meteorytów, które ochładzały się bardzo powoli w asteroidach podczas formowania się Układu Słonecznego. Badania dodatkowe wykazały, że perła nie została wyprodukowana przez topienie, lecz metodą obróbki na zimno, prawdopodobnie poprzez kucie. To odkrycie rzuca nowe światło na rzemiosło starożytnego Egiptu i jego wczesne wykorzystanie metali pozaziemskich w tworzeniu wartościowych artefaktów. Numer 3. Długi tunel. Egipscy archeolodzy dokonali niezwykłego odkrycia w świątyni Taposiris Magna, obszernego tunelu wyrzeźbionego w skale, który zaczyna się na głębokości 12,8 metra pod ziemią.
Ta sama głębokość wystarczy, by wzbudzić uczucie zdumienia i niepewności. W tunelu odnaleziono różne artefakty, w tym posągi bóstw, monety i bezgłowe figury. Nie tylko głębokość jest imponująca. Długość tunelu szacowana jest na 1,31 km, według oficjalnego komunikatu Ministerstwa Turystyki Egipskiej. Najbardziej intrygującym aspektem tej odkrycia jest możliwość prowadzenia do zaginionej groty Kleopatry i jej ukochanego Marka Antoniusza. Opinie na ten temat są podzielone i część ekspertów pozostaje sceptycznych. Jeśli jednak prowadzi do tej groty, badacze sugerują, że może to być największe archeologiczne odkrycie wieku. Numer 4. Wirująca statua. Wśród intrygujących artefaktów Egiptu znajduje się 25,4 cm statua o nazwie Nepsenu, która zaskoczyła zarówno archeologów, jak i naukowców. Pokazuje ona nietypowe zachowanie, wiruje, mimo że znajduje się w gablocie. Badacze próbują ustalić przyczynę tego zjawiska. Jedną z hipotez jest wpływ drgań spowodowanych przez ludzi przechodzących obok eksponatu. Nagrania nie pokazują jednak kontaktu fizycznego z figurą. Powolny, niewyjaśniony ruch statui ma niepokojącą atmosferę. Co więcej, rotacja o 180 stopni to zjawisko stosunkowo nowe, choć figura znajduje się w kolekcji muzealnej już od 80 lat. Numer 5. Energia elektromagnetyczna w Wielkiej Piramidzie w Gizie. W 2018 roku dokonano fascynującego odkrycia dotyczącego niezwykłej zdolności Wielkiej Piramidy w Gizie do koncentrowania energii elektromagnetycznej w swoich wnętrzach. Naukowcy przeprowadzili szczegółowe badania, analizując rozkład pól elektromagnetycznych w piramidzie i sposób oddziaływania fal elektrycznych w jej wnętrzu. Wykazano, że piramida potrafi skupiać energię elektromagnetyczną w swoich ukrytych komorach, w których znajdują się szczątki faraona Cheopsa oraz komora jego żony. Badania potwierdziły wyjątkową zdolność piramidy do wzmocnienia tej energii, dostarczając nowych spojrzeń na tajemnicze wymiary wnętrz. Numer 6. Starożytne kości. Podczas wykopalisk w Balamun znaleziono niepokojącą sytuację. Kości dziecka otoczone przez 142 psów. To odkrycie budzi wiele pytań. Dlaczego dziecko zostało pochowane razem z psami? Na dodatek, dziecko miało lnianą torbę na głowie, praktykę pogrzebową nieznaną w starożytnym Egipcie. Zespół określił to miejsce pochówku jako nietypowe. Hipoteza zakłada, że ceremonia mogła zostać wprowadzona przez obcych mieszkańców regionu. Dodatkową wskazówką jest obecność niebieskiej gliny na kościach psów.
Glina ta była dostępna w starożytnych egipskich źródłach wodnych, co sugeruje, że psy mogły zginąć w wyniku powodzi. Brak śladów przemocy wspiera tę teorię. Numer 7. Utracona złota miasta w Luksorze. 8 kwietnia 2021 roku Ministerstwo Turystyki i Starożytności Egipskich ogłosiło odkrycie utraconego złotego miasta w Luksorze, liczącego sobie 3000 lat. Betsy Bryan, profesor egiptologii na Uniwersytecie Johna Hopkinsa, stwierdziła, że to odkrycie jest najważniejszym archeologicznym wydarzeniem od czasu znalezienia grobu Tutanchamona. Ministerstwo poinformowało, że jest to największy ośrodek administracyjny i przemysłowy z czasów Imperium Egipskiego na zachodnim brzegu Nilu, a także największe miasto znalezione w Egipcie. Misja archeologiczna odkryła miasto, które istniało w czasach króla Amenhotepa III i zostało wykorzystywane również przez Tutanchamona, czyli 3000 lat temu. Reputowany archeolog Zahi Hawass, lider wyprawy, potwierdził, że jest to największe miasto w Egipcie. Znaleziono ulice, domy, trzy pałace królewskie, piekarnie, centrum administracyjne, warsztat rzeźbiarski i szczątki ludzkie. Betsy Bryan dodała, że odkrycie to da nam niepowtarzalną wizję życia Egipcjan w czasach Nowego Państwa. Numer 8.
Nieznana królowa Sakkara.
Grób Neit został odnaleziony w Sekare przez Zahi Hawassa w styczniu 2021 roku. Sekare była częścią nekropolii Memfis, dawniej stolicy Egiptu, i miejscem pochówków 17 faraonów, w tym najstarszej piramidy świata, piramidy Dżesera. Po odkryciu Hawass stwierdził, że piszemy nową stronę historii Starego Państwa. Neit została identyfikowana jako córka faraona. Ekspertów zastanawia, czy jej mąż był również jej ojcem. Praktyka ta nie była nieznanym zjawiskiem w rodzinie królewskiej. Gdyby to była prawda, byłaby to pierwsza znana para królewska, która zawarła związek rodzinnego pochodzenia. Numer 9. Mumie ze złotymi językami z Aleksandrii. W lutym 2021 roku ogłoszono odkrycie 16 komnat pogrzebowych na obrzeżach Aleksandrii. Wśród nich znajdowały się mumie z włóknami złotymi w jamach ustnych, umożliwiając im, jak twierdzi egipskie Ministerstwo Turystyki, mówienie w życiu pozagrobowym. Numer 10. Najstarsza fabryka piwa na świecie. W lutym 2021 roku odkryto ruiny najstarszej fabryki piwa w Abydos, Egipcianie. Miała około 5000 lat i produkowała ponad 22 tysiące litrów piwa w jednym cyklu produkcji. Znaleziono około 40 terakotowych garnków, które służyły gotowaniu mieszanki zboża i wody. Archeolog Matthew Adams sugeruje, że piwo mogło być używane w rytuałach pogrzebowych królów. Piwo, popularny napój przez tysiąclecia, występowało we wszystkich kulturach nad Nilem. Numer 11. Grób głównego skarbnika Ramzesa II. W listopadzie 2021 roku zespół Uniwersytetu Kairskiego odkrył grób głównego skarbnika Ramzesa II Ptahemwią. Ramzes II uważany jest za jednego z najpotężniejszych faraonów Nowego Państwa, panującego około 66 lat od 1279 do 1213 przed naszą erą. Razem z grobem skarbnika odkryto również inne groby, w tym grobowiec dowódcy wojskowego Karime. Główny skarbnik był trzecim co do rangi urzędnikiem w Egipcie, zarządzał środkami finansowymi potrzebnymi do budowy mauzoleum faraona. Numer 12.
250 Grobo W Elminia.
W maju 2021 roku odkryto przypadkowo 250 grobów wypalonych w skałach w nekropolii Elminia, niedaleko Sohaga. Datowane na ponad 2000 lat, od 2200 przed naszą erą do 30 przed naszą erą w okresie ptolomejskim. Groby są małe, a znalezione przedmioty sugerują, że należały do ludzi niższej klasy społecznej. Znaleziono ceramiczne naczynia, szczątki ludzkie i zwierzęce oraz naczynia alabastrzowe. Sądzi się, że najnowsze pochówki miały miejsce około 30 przed naszą erą, czyli na przełomie władzy Ptolomeuszy i Rzymian. Być może byli to lokalni urzędnicy lub przywódcy. Numer 13. Grób Kairesa. W kwietniu 2019 roku odkryto grób Kairesa, wysokiego urzędnika z końca V dynastii egipskiej. Było to jedno z 10 najważniejszych odkryć archeologicznych roku, według magazynu Archaeology. Grób został znaleziony przez dr Mohameda Megaheda podczas prac wykopaliskowych w kompleksie grobowym faraona Unasa, który panował około 2381-2342 przed naszą erą. Keir pełnił funkcję głównego administratora Pałacu Królewskiego, czwartą co do ważności funkcję w Egipcie. Jego zadaniem było zarządzanie majątkiem pałacowym i rezydencjami królewskimi. Pozostałe członkowie rodziny królewskiej, tacy jak Irukaptach, są znani z monumentalnych grobów w Sekare. Numer 14.
Zoo Saqqara.
W listopadzie 2019 roku odkryto 75 posągów kotów i 25 mumii kotów w Sekare. Znaleziono również inne rzeźby zwierząt, w tym dwa małe sarkofagi z wizerunkiem Bastet, bóstwa w postaci kota. W starożytnym Egipcie kot był święty, związany z ochroną domu i boginią Bastet, która walczyła z Apofis, wężem ciemności, by codziennie umożliwić wschód słońca. A ty? Które z tych odkryć uznałeś za najbardziej fascynujące? Może zagubione miasto, tajemnicza królowa, albo najstarsza fabryka piwa na świecie? Jeśli jesteś nowym widzem, nie zapomnij subskrybować kanału. Pamiętaj, lud, który nie zna swej historii, jest skazany na jej powtórzenie.